Święta tuż, tuż, wiecie dobrze sami, co to oznacza. Zażyczyliście se labubu, Dubaj, czoklet, matcha. Chcecie, by prezenty przyniósł wam sam święty Mikołaj. Nie tylko ja mam chrapkę dobrać się do jego wora. Ta jego długa broda rozgrzewa do czerwoności. Nie tylko ciasteczkami i mlekiem chcę go ugościć. Będę czekała w hot piżamce, może zdejmę bluzkę. Byłam niegrzeczna, mam nadzieję, że przyniesie rózgę. Mm, Wreszcie Wigilia, cały dzień wyglądam już przez okno. Za oknem pada śnieg i wszyscy wokół tylko mokną. Ja też słucha nie jestem, ale z innego powodu, bo wiem, że z Mikołajem w ten wieczór nie zaznam chłodu. Wybiła północ, wszyscy śpią i słyszę, jak się skrada. Ja wiem, że on zajęty i rozpraszać nie wypada, ale to obowiązek jego spełnić me życzenie. Więc chodź tu, daddy, Sabrina pomoże zdjąć odzienie. Mm, Nikt tak jak sam święty Mikołaj mnie nie zadowoli. Nikt nie potrafi tak jak on porządnie przepchać komin. Teraz leżymy sobie razem i palimy szluga. Pytam go, czy za rok Wigilię spotkać nam się uda. On odpowiada, że tylko jak będę bardzo grzeczna. Obecność na jakiejś zjebanej liście jest konieczna. Jak jeszcze raz wyjebiesz, kurwa, z tym świątecznym cringe'em, to ciebie kopnę w dupę i pójdę się przespać z Grinchem.
Ho, ho, ho!
Jak ty mnie, kurwa, nazwałeś?